Hej, cześć, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Z tej strony Lufty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Farming Simulator 2015. Dzisiaj razem z nami jest Johnny.
No siema.
No i dzisiaj, jak widzicie, to słyszycie inaczej Johnny'ego, bo Johnny ma mikrofon sprzed 15 lat i
Nie łapkujecie, nie ma kasy, no to jak mam kupić nowy?
no, na przykład i tak, ja dzisiaj, jak widzicie, ładuję na przyczepę obornik. Dlaczego? Bo gdyż iż postanowiłem powywozić trochę tego obornika na dalsze pola, żeby nie jeździć z rozrzutnikiem stąd na pola na drugi koniec mapy. To jest po prostu nieopłacalne. Johnny tak samo obornik wyrzuca, tak więc dosyć podobną sprawę robimy, ale ja na razie nie mam za dużo obornika, tak więc
Ja mam tylko jeden rozrzutnik.
no ja no myślę, że ja będę miał jedną przyczepę. Ale nie, chcę to wywieźć po prostu na sieczce, to też jest ten obornik, no nie? I to przeszkadza.
A, to tak trochę.
Dlatego chcę to najpierw sobie wywieźć. No. Jeszcze deszcz pada, warunki atmosferyczne są nie za ciekawe. Kurde.
Czemu? Akurat do wywozu gnoju to akurat.
Zebrał mi się ten. Zamiast obornik, to mi się sieczka zebrała. No teraz mi zebrał obornik, dobra. Okej. No ale mówię, ale też mi się sieje ten, mi pracownik tam sieje, wiesz? Wziąłem go, puściłem, niech sieje. My to nigdy nie zasiejemy.
<laughs> Ja mam fajne pole do zasiania, wiesz?
No, z taką prędkością jak my to siejemy, to...
47.
No kurde, kiszonka.
Ja pierdolę. Ziemniaki. Jaka jest cena ziemniaków?
Nie ma. Nie wiem. Ale weź to jeszcze załaduj te ziemniaki.
Kupi ziemniaki. 830.
Kurde, muszę tą kiszonkę tu podebrać od tego obornika, bo...
Nie wiem, czy spoilerować już im, czy nie spoilerować.
Że?
Nie, nie będę spoilerować.
Że jaki kolejny sezon, czy co?
Nie, chodzi o zmiany na gospodarce.
A, no to dopiero zobaczę chyba w przyszłym. Tam będziesz robił sobie te zmiany.
Już wprowadzał te rotacje swoje.
Przestaną jedni płakać, że mają lagi.
No, znaczy no wiesz, to lagi to i tak będą, ale to trzeba będzie wtedy nowy modpack skład... Znaczy trochę ten modpack, wiesz, jakby to powiedzieć, zmniejszyć jego.
Modyfikować.
O.
Nie no, tu jest to, że tu jest właśnie dwie wielkie gospodarki, jedna obok drugiej.
No to niestety. No niestety, co zrobić?
Teraz ta mapa, ta sosnówka z Golda, to jest dobra mapa do PGR-u.
No. No, tak jest prawda. Jakby trochę podrobić.
Nawet nie trzeba przerabiać za dużo.
Ale niektóre rzeczy by się przydały, żeby przerobić.
A na przykład ta gospodarka mogła być jedna w całości, nie?
Na przykład. Dobra, więcej oborników nie zabiorę.
Bo nie ma.
Stąd... Nie, no jest tutaj, ale nie zbiorę go, wiesz.
Ja pitole, tyle ziemniaków.
Tyle zimnioka się marnuje, tyle zimnioka. Najgorsze, że ja... No, nie to miało się odczepić, no ale dobra, mniejsza z tym. Ja kurde muszę odkupić tego Krona, bo jak ja go sprzedawałem, bo chciałem, że jak ty tam ziemniaki tam te kopałeś, no nie?
Mhm.
Chciałem, żebyśmy to kupili z tego z oryginalnych maszyn. Tego Grima, no nie? Żeśmy to po prostu szybciej zrobili.
Mhm.
No to i kasy zabrakło i kasa się rozeszła, widzę. I nie ma na tego.
Pytanie, gdzie ja mam pług?
A ty mnie się pytasz?
<laughs> Nie, pamiętam, że był na polu.
To był chyba.
Był właśnie.
Mój pracownik sieje tam? Sieje, coś jeździ.
Chyba stoi. Ale chyba teraz stoi.
Kuźwa. Boję się, co on tu zrobił, no ale... No, tak jak myślałem. Dwa pola sieje naraz. No dobra, to może być. Prawie, prawie dobrze. Prawie tak jak chciałem, tylko że no... Prawie.
No prawie, no.
Pierdzielę to tak, dookoła.
Pytanie, gdzie jest mój Lemken?
Chłopie, chyba szuka teraz po polach.
Pod I. Idziemy pod I.
Nie, widzę na mapie, nie, jak masz te wszystkie maszyny.
No dobra, nie.
U ciebie full, u mnie full, a reszta pusto.
No właśnie. No i to jest, no tak jest rozłożone są gospodarki, no. Za blisko się po prostu, no co zrobić, no ale tak. Tak to się, no niestety narobiło nam. No strasznie dużo tego obornika było.
Na farmie.
No. Ten szuka, gdzie ma. On teraz będzie szukał tą farmę, a gdzie ma. I tydzień później.
Ja muszę kupić duży kombajn do ziemniaka.
No.
Czekaj, co ja muszę siać? Kukurydzę na ziarno, sadzić ziemniaki.
Teraz to może wszystko siać, bo możemy robić punkty, to wiesz. Teraz to sobie może nawet i brokuły zasiać. Możesz zasadzić. No i znaczy najpierw się sieje. Teraz to może wszystko tu ładować. No kurde, ile się na tą przyczepę wejdzie.
Tu się schował.
No dobra, więcej nie wejdzie. To czyli ciebie sobie odstawimy tu. Ciebie się odstawi tu. A ty pojedziesz tędy. <clears throat> Kurde, jeszcze tą kiszonkę będę musiał powywozić.
Jeszcze brałem i w traktor przychrzaniła, no. Wow. Nie ma tak zjechać z drogi. Kurde, ja nie w tę stronę jadę. Chociaż.
Zaraz zrobię coś wściekłego.
No ja też przypierdzieliłem w drzewo.
A nie, ja nie. Ja piłę. Zrobię sobie troszkę więcej miejsca na farmie.
No nie wiem, żeby wyżynał.
Trzeba będzie tu pomyśleć.
Boże, co ty chcesz wyżynać tam?
No, zobacz sobie u mnie, jak jest silos na ziemniaki. Co świnie jest, nie?
No. A, te drzewa.
Na farmie. No.
Ło, kuźwa, ale lak poszedł. No tak.
Trochę bym tego wyciął.
No tylko...
Ale to nie na odcinku.
Tylko kuźwa, trzeba to było jakoś tak mądrze to rozdysponować.
<laughs> Nie na odcinku.
Najlepiej to się...
Tym jest trochę zabawy.
Nie no, najlepiej to się ten, kupi się porozjona poza odcinkiem, wypierdziuli się to
<laughs> Zrobi się trochę modyfikacji na gospodarce.
i no, da się tego tira, wiesz co robi z rębki i po prostu to się wszystko tutaj ten wypierdzieli.
Mieli.
I się wszystko tu wypierdzieli. Jak tu nie można tego umieścić? No co ty pierdzielisz? <laughs> Jak obornik się wysypuje, to pokazuje, jak kiszonka mi się wysypywała.
Dziwne.
<laughs> Dobra.
A zresztą mam to samo. Silos niby na ogólny, a widzisz.
No to.
A mnie teraz czeka pole za polem. Orka.
Ja to na razie nie będę orał chyba.
Ja muszę, bo u mnie nie ma murzyna.
Znaczy ja mam niektóre pola już porobione, a nie niektóre nie mam pooranych. Ale ja nie będę sobie orał tylko ten, ja sobie to potem obczaję. Chociaż nie, to mam do zaorania. Kuźwa, tam też jest drzewo, no pierunie, ty głupi ty.
<laughs> Chyba będzie troszkę więcej wycinek.
Nie, zaraz po prostu ja poprzeczniaki tu porobię i tyle, no. A jak nie to puszczę go, żeby w poprzek siał, no i przynajmniej nie będzie żadnych problemów. No i tak będzie najlepiej. W poprzek go puszczę i kurno przynajmniej nie oni zahaczał. Nie, za mało roztargnięty pracownik to jest.
Za mało rozgarnięty.
No, a tam aż pole urosło z tego wszystkiego, mimo że jest wyłączony wzrost. Tak więc this is not my problem. To nie tak słabo jak ja po oborniku wstawię, kurna, żeby przyczepa robiła paszę. Żeby pasza się przesypała na przyczepę.
No, zawsze możesz wziąć, kupić karczera i karcherem umyć.
No i taki jest plan. Tylko muszę Kärchera dobrze tu postawić.
Dobry ten to byłby ten mod Karchera na palecie.
Do przenoszenia.
No.
No niestety.
Trochę się z tym...
Nie każdy ma tak dobrze.
Trochę dali dupy z farminga.
No bo to było nieprzemyślane te obiekty do stawiania. Na przykład ja nie rozumiem, po co jest na przykład taki obiekt, który tam ten wiatraki do prądu. No co, tylko to dla ozdoby tak naprawdę.
Nie, no to zarabia, ale...
Zarabia.
Zawsze możesz zrobić farmę wiatrową.
Zawsze mogę zaraz wiatraki sobie z tyłu postawić, no nie? No Hanat se postawię zaraz ze dwa. No Hanat ma tyle pieniędzy.
No, umyjemy ładnie przyczepkę. No, od środka niestety, ale nie umyjemy, bo nie dostaniemy się i dimerem, i dimerem, i dimerem. Muszę się przypomnieć, że jeszcze mi dimera nie oddali, który ja pożyczyłem. Znaczy pożyczyłem. Dałem mi, żeby ciągniki sobie umyli, bo nie mieli. I skurczysyny mi jeszcze nie oddali.
Jak żyć?
No nie wiem. Zmienić pracę i wziąć kredyt.
Zwolnić się z pracy i wziąć kredyt.
No a potem rób człowieku co chcesz.
A potem idź załatwić zielone papiery. <laughs>
Od razu różowe.
Nie, zielone, wiesz, nie będą cię ścigać.
Najlepsze, że ze stacji miksującej leci zboże. No kuźwa nie wiesz. No ale całą przyczepę paszy mam. On żeśmy jednak na live'ie wrzucali tam do tej stacji miksującej. Wyrobię się, nie wyrobię się. No to dobra, ja tą przyczepę zostawię tutaj, bo ta przyczepa będzie tutaj akurat przebywać, bo ona nie tylko tutaj wykorzystywana. Dobra, ja ten traktor zostawię i postawię sobie wiatraka. Ile ten wiatrak kosztuje? Ło, milion.
No chyba nie masz tyle kasy.
No jednak ja nie mam tyle kasy. Jednak się chyba... Panel słoneczny jest, wow. Też jakiś przychód jest z tego. A to przychody na godzinę są nieźle.
A ile wiatrak ma na godzinę?
Wiatrak ma 4000.
Może weźmiemy kredyt i postawimy parę wiatraków.
No kiedyś tak, na razie sobie ula postawię, o, koło krów. Będę miał ula.
Masz coś teraz do roboty? <laughs>
No na dzień dzisiaj, na razie to mam dwa ule. No, chodźmy zobaczymy ule. Mają ule. A nie wiem, coś takiego tu jest.
One tu latają jakieś pszczoły. Jak bzykają. Dobra, a co robisz?
Ja nawzajem. Ja orkę.
Łoma, łorasz.
Mhm.
Łorasz pole. Moim traktorem. Kurde. Gdzieś ty jest?
35.
O, 35. Da, widzę. A młody obornika jak nie było, tak nie ma.
No nie ma.
No nie widać. Albo może ja nie rozrzucam i dlatego też tak może być. No ja idę te też orać. Znaczy na agregację na razie zrobię, bo tam trochę pól pooranych to się przydało pod siew. No, z takim tempem siania to myślę, że my to zasiejemy w przyszłym roku.
To coś.
Dlatego no niestety, ale muszę cię puścić pracowniku, tak będzie szybciej siał chociaż. A ja wezmę sobie agregaty. Łogień Sportek. Wbijam na bombsite B.
Wszyscy. Tak, jak tak połączyć dwie mapy The Dust 1 i 2, jakie to by było ogromne?
C. Tak. Wszystko było wtedy ogromne. Najpierw wszystkie mapy w jedno połączyć i sobie biegać.
Nie no, ale Dusta 1 i 2 połączyć, nie?
Nie no.
4 bombside'y. Gdzie jest bomba?
Weź ty szukaj. Każdy musiał wykryć jeden bombsite, a jeden patrzeć plecy, czy... Kuźwa, to się nawet nie da. Głupota.
To już tak turniejowego zagrać. Tak wchodzi.
Chyba by było trzeba grać po 10. Kuźwa, 10 ruskich, to nie... 9 ruskich i jeden Polak to nie. Nie. Nie dogadaliby się.
O piątej na rogu obok tej mleczarni.
No. Znowu sobie pracownik nie daje rady, no nie wierzę. Jednak za wąsko to jest.
No gdzie ty, kurna, traktor mi wjechał w drzewo, no nie wiem. Po ziemniakach raczej talerzówką nie opłaca się robić, no nie?
Ja robię oram. Ja oram, bo to tam mam gnój, więc... Mógłbym też stalerzować, ale...
Ja co to
Zima idzie.
Ta, zima idzie, śniegi idą.
Trzeba zrobić orkę zimową, potem się bawić drzewem.
No kurwa to. Aby w drwala się bawił, to...
Wiesz, jak się u mnie kończy zabawa w drwala.
No, pół lasu wypierdzieli w kosmos i tyle będzie.
No i mniej flagi będą. <laughs> A wióry przeznaczymy na cel charytatywny.
Ta. Dla Stefana ze Szczecina. Który został małżonkę w łożu z innym.
Nie. Nie, dla Izaka na nowe skrzynki.
Ta.
<laughs>
Że dla mnie lepiej na nowe skrzynki.
Jak mi dropnie, to ci ją dam. Tylko se klucz kup.
Ta, mhm.
<laughs>
Kuźwa. To jest ciekawe, co z niej leci w ogóle. Jestem ciekaw. Co jest tam w tym niezwykle rzadkim przedmiocie. Czy to...
Podejrzewam grotto przetestowane w boju.
Ze StatTrakiem.
<laughs> Nie, bez StatTraka.
Grotto! No i znowu to głupie grotto.
Izak będzie zadowolony. Czekaj, jaki skin był taki najbardziej znienawidzony poza grotto?
Nie wiem. Ale mi się wydaje, że jak
Ja wiem, co będzie na tej.
otwiera nitro, to chyba najbardziej znienawidzonym jego skinem to jest dzika róża z cobblestone'u.
To też. Ale dzika róża jeszcze jakoś tako wygląda. Rzadkim tym przedmiotem specjalnym będzie, wiesz co?
Co?
Famas bez skina.
O. Fama z skina. Nie no, tego to jeszcze.
I jak to nie? Izak przecież tak miał, nie? Otwiera, otwiera. Jest Famas. Bez skina.
To tak jakby... To tak jakby na kłamstwo tego.
Factory New. <laughs>
Skinów, no nie?
Nie wiem. No tak, wiesz, Factory New bez skina, nie? Pozdro.
Faktory nie bez skina.
Ale jak podejrzewam, że jakby tak błędy wyłapać, to to strasznie będzie drogie.
No.
Czekaj, co to jest? Jakiś Negev chyba jest też z takim patternem kiepskim. To jakieś dwa bugi tam są w patternie.
No ale przecież masz tak samo, masz ten.
Skurczysyn jest warty około 6,5 tysiąca dolarów.
No to zobacz, jak masz kurde ten. Jak masz tego Famaza, no nie? Z tej z Shadowów, no nie?
Kaira? A, fama z... Ocalały? Nie, nie ocalały.
Czekaj, no ocalały Z czy coś takiego.
Aha. No, ocalały Z, no. Bo średnia brunowa była w Falconach.
No to tam nieważne jaki masz skin, znaczy nieważne jaką masz postać tam przetestowany, czy ten, to i tak samo wygląda.
I tak wygląda. I tak wygląda tak samo.
To jest najlepsze, kurde.
Bo to jest chyba to jest jeden ze skinów, który jakoś nie ma znaczenia, tylko świeci się jaśniej.
Tak. Bo i tak jest obsiurpany i tak.
Jak jest okant rozbić i tak.
Ale ładne, ze StatTrakiem. Mi się podoba. Na StatTraku ze 2 kile może. Nie, pracownik się jest, dobrze.
O.
Jest progres.
Postęp.
Ja postęp.
Brawo twój pracownik.
Brawo, brawo ty. Brawo ja. Chuderlaczku.
No, już połowa pola zrobione.
To nieźle.
Ale zrobię zmianę sprzętu na gospodarce, to będzie jakoś to szło.
No u mnie też, nie no, mi to wystarcza, taki sprzęt to mi wystarcza.
A ja zrobię tutaj trochę przemeblowania.
Znaczy no na pewno większy pług by się, znaczy na pewno większe maszyny by się do mnie przydały, bo to jednak jest wszystkiego mało tu. No i ludzi więcej by się przydało. To tyż. Ktoś do mnie pisze znowu, no.
Loki otwartego Steama.
Nie. Teraz moja kobieta do mnie pisze.
Nie, to nic poważnego. No chyba, że jest w ciąży, no to...
Nie, pisze, że już jedzie do domu.
Oho.
<laughs> Już,
Rób szybki opening.
żeśmy pograli w CS-a. <laughs>
<laughs> Rób opening. <laughs> Wiesz, to będzie tak jak Paulinka.
Nie, jakby moja dziewczyna wiedziała, ile ja wypieprzyłem pieniędzy już na te skiny, to mnie chyba zastrzeliła.
Kurwa, zastrzeliłaby mnie.
Gumką od majtek, ale by cię zastrzeliło.
Nawet, kurde. Też gumka, no nie?
Headshota by ci takiego by ci pociągła, że...
Jo, plaszczaka w czoło. Bang.
Do tego grotto szmato. Ja takie grotulacje, że...
Albo mnie zgasi jak Izaka żona, no nie?
Ale...
Jak tam, kochanie? Izak co?
No
16-0. <laughs>
ale to był pocisk życia, nie?
To jest ciekaw, znaczy moja to i tak już wie, kiedy ja nie strzelam, no nie? Ona jak ja robię tak, takie, no nie?
Słychać.
To ona mówi, kuźwa, znowu ci nie wyszło. <laughs> I co, znowu nie trafiłeś?
<laughs> A Paulinka co? 16-0. Ty, to ja byłem lepszy po 7 latach przerwy w CS-ie, to i tak byłem lepsze statystyki niż Izak na globalu.
<laughs> A jak to można mieć, kurde, 16-0?
Nie zeszłem do 16, 16 do 0. To globalnie.
No i tak, kochani, dzisiaj zakończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, no to zostawcie jakąś łapkę w górze, to się tam przyda nam, no. A my w nas...
Się przyda na nowy mikrofon. <laughs>
Tak, na nowy mikrofon dla żonego zjaramy teraz. A jak ten, będziemy w przyszłym odcinku, to będzie już to przemeblowanie i trochę te mody się tam ogarnie bardziej. I w ogóle.
I troszkę się gospodarka ogarnie.
O, to gospodarkę będzie już też ogarniał. Tak więc prawdopodobnie będzie więcej odcinków z kombinatu na razie. Odnośnie.
Ponieważ, no bo tu trzeba troszkę,
No trochę czasu trzeba będzie poświęcić po prostu, a no teraz brak czasu przede wszystkim jest ten, że ja będę też pracował. No i po prostu nie będzie kiedy się nawet spotkać, żeby to porobić. A więc no, na razie to trochę potrwa. Tak więc dziękuję wam serdecznie. Na razie, cześć i czołem.
no siema.